Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Pietras i w tym wideo omówię najważniejsze ustawienia menadżera serwisu oraz te, które warto ustawić, aby pracowało Ci się z nim lepiej. Wszystkie ustawienia menadżera serwisu znajdziesz w menu Program, a najważniejsze z nich w podmenu Ustawienia programu. Omawiane tu ustawienia dotyczą zarówno wersji Multi, Ksero oraz Auto. Różnice zostaną zaznaczone. Okno konfiguracji składa się z kilku zakładek. Pierwsza z nich to ustawienia lokalne. Są to ustawienia, które każdy z użytkowników może sobie indywidualnie zdefiniować. Oznacza to, że logując się własnym loginem będzie miał takie ustawienia, jakie w tej zakładce ustawi. Część z tych ustawień zapisywana jest w bazie danych. Oznacza to, że niezależnie od tego, na jakim komputerze użytkownik zaloguje się, będzie miał właśnie takie ustawienia. Natomiast ustawienia związane ze ścieżką do pliku logo oraz konfiguracji eksportu PDF zapisywane są na konkretnym stanowisku komputerowym. Ustawienia globalne są to wspólne ustawienia dla wszystkich użytkowników. Możesz zdefiniować tutaj, w jaki sposób będą numerowane faktury wystawiane w Twojej firmie. Jakie dodatkowe informacje ma zawierać wydruk faktury, czy domyślnym dokumentem sprzedaży ma być faktura czy paragon. Możesz tutaj też zdefiniować, czy na wydruku zlecenia serwisowego będą znajdowały się informacje dodatkowe oraz czy mają się znajdować ceny, a jeżeli tak, czy mają być w kwotach netto czy brutto. Na wydruku zlecenia może być również kod kreskowy, który ułatwia wyszukiwanie zleceń. W wersji Ksero masz dodatkowo możliwość wyboru wydruku rodzaju zlecenia serwisowego. Warto je przejrzeć, dlatego że same wydruki różnią się między sobą, a niektóre z nich są na przykład z historią ostatnich serwisów. W wersji Multi możesz zdefiniować domyślną grupę urządzeń, czyli jeżeli na przykład prowadzisz serwis klimatyzacji i zdefiniujesz klimatyzację, wówczas każde nowe urządzenie lub nowe zlecenie, które będziesz dodawał do systemu, w domyśle będzie w grupie klimatyzacja. Sposób numerowania faktur możesz ustawić na trzy sposoby. Numeracja miesięczna, co oznacza, że z początkiem każdego miesiąca faktury będą numerowane od jedynki, czyli 1 przez 7 na rok, 1 na 9 na rok. Numeracja roczna oznacza, że numery ciągną się przez cały rok, czyli kiedy w styczniu wystawisz pierwszą fakturę, to przez wszystkie miesiące numeracja jest jednolita aż do końca roku.
Numeracja z wyróżnikiem umożliwi Ci stworzenie wiele różnych numeracji faktur, które będą kontynuowane przez cały rok dla każdego z wyróżników. Stworzymy teraz dwa wyróżniki dla różnych numeracji faktur. W polu wyróżnik wpisz symbol, który będzie znajdował się w numerze faktury, a w polu opis dowolny jej opis, którego nie będzie widać na wydruku. Zatem dodaję pierwszy wyróżnik H jako dział handlowy na przykład i drugi wyróżnik jako S, jako serwis. Za każdym razem po wpisaniu należy kliknąć Dodaj, aby wyróżnik został dodany do listy. Od tej pory będziemy mieli dwa ciągi faktur, numer łamany na H łamany na rok oraz numer łamany na S łamany na rok. Aby ustawienia zostały zapamiętane, należy kliknąć Zapisz. W zakładce Dane firmy musisz podać informację o swojej firmie, czyli jej nazwę, dane teleadresowe. Pola oznaczone czerwoną gwiazdką są obowiązkowe, natomiast pola oznaczone niebieską gwiazdką są obowiązkowe, jeżeli z menedżera serwisu będziesz generował jakikolwiek plik JPK. W zakładce Pozostałe dane możesz podać takie informacje jak numer konta, który będzie drukowany na fakturze. Możesz tu również zdefiniować dodatkowe treści, które będą również drukowane na fakturze. W przypadku generowania plików JPK należy określić urząd skarbowy, do którego należy Twoja firma. Kliknij zatem strzałkę wyboru. Otworzy się okno wyboru urzędu skarbowego. Jeżeli lista urzędów jest pusta, kliknij Importuj. Zostanie ona pobrana z internetu. Wówczas możesz wyszukać i wybrać swój urząd skarbowy. W tym miejscu możesz określić, czy jesteś podatnikiem VAT. Ma to wpływ na sposób wystawienia dokumentów sprzedaży oraz czy będzie naliczany podatek VAT w różnych miejscach programu. Jeżeli Twoja firma to osobista działalność gospodarcza, musisz to zaznaczyć. Trzeba tu również podać imię i nazwisko oraz datę urodzenia. Dane te są zapisywane w pliku JPK. Jeżeli posiadasz numer BDO, podaj go tutaj. Będzie on widoczny na dokumentach sprzedaży. Ostatnia zakładka dotyczy RODO, ponieważ niektóre dokumenty wymagają podpisu zgody przetwarzania informacji i danych osobowych przez klienta, taka informacja jest drukowana. Możesz tu jednak wyłączyć drukowanie takiej informacji lub zdefiniować własną regułkę RODO, jeżeli ta drukowana przez program nie odpowiada Ci. Aby ustawienia zostały zapamiętane, należy kliknąć Zapisz.
Kolejna zakładka to księgowe. W niej możesz między innymi zarządzać stawkami VAT. Jeżeli nasi rządzący w przyszłości łaskawie obniżą stawki VAT, będziesz mógł tu po prostu wejść i zmienić na takie, jakie wówczas będą obowiązywały. Należy dwukrotnie kliknąć wybraną stawkę, w polu wpisać odpowiednią wartość i następnie kliknąć Modyfikuj. Program umożliwia również prowadzenie wielu magazynów. Standardowo jest tylko jeden magazyn, ale w tym miejscu możesz dodać ich znacznie więcej. Należy kliknąć Dodaj, a w oknie wpisać nazwę magazynu i ewentualnie osobę odpowiedzialną za ten magazyn i jakieś uwagi. Klikasz Zapisz i mamy dodany kolejny magazyn. Jeżeli będziesz do programu wprowadzał faktury kosztowe, możesz stworzyć grupy kosztów. Każdą taką fakturę będziesz mógł przyporządkować do określonej grupy. Aby dodać taką grupę, pod listą grup kliknij Dodaj. W oknie wpisz nazwę takiej grupy oraz oznaczenie kodowe. Możesz również określić okres czasu, w którym taka grupa obowiązuje. Jeżeli określisz limit całkowity miesięczny lub roczny dla danej grupy kosztów, wówczas jeżeli ten limit zostanie przekroczony, program Cię o tym poinformuje. Dzięki temu łatwiej i szybciej będziesz mógł przeanalizować, na co firma wydaje pieniądze. W zakładce Ustawienia bazy danych skonfigurujesz samo połączenie z bazą danych, jak i wykonasz pewne operacje z nią związane. Znajdują się tutaj dwie zakładki: profil lokalny lub sieciowy oraz profil zdalny. Pierwsza z nich służy do podstawowego podłączenia bazy danych, natomiast druga służy do skonfigurowania alternatywnego połączenia do bazy danych, np. przez internet lub do podłączenia drugiej bazy danych. Możesz podłączyć bazę lokalną, czyli taką, która znajduje się na tym samym komputerze, co zainstalowany program. W tym wypadku przy polu ścieżka do bazy danych należy kliknąć Szukaj oraz wyszukać miejsca folderu, gdzie znajduje się plik bazy danych baza MSFDB i wskazać ten folder. Następnie należy kliknąć Testuj połączenie i jeżeli będzie ono poprawne, wyświetli się stosowny komunikat. Kliknięcie tak spowoduje zapisanie ustawień tych parametrów bazy danych, aby przy kolejnym uruchomieniu programu łączył się ze wskazaną bazą danych.
Możesz również połączyć się z bazą danych, która znajduje się na innym komputerze. Pamiętaj jednak, że ten komputer lub serwer musi być odpowiednio skonfigurowany. W jaki sposób znajdziesz takie informacje w instrukcji obsługi? W sposobie połączenia z bazą należy zaznaczyć sieciowo TCP/IP. Pojawi się dodatkowe pole, w którym należy podać nazwę hosta lub adres IP tego hosta komputera. W tym wypadku przycisk Szukaj nie jest dostępny, ponieważ nie mamy dostępu do fizycznych dysków zewnętrznego komputera. Dlatego ścieżkę do bazy danych należy wprowadzić ręcznie. Ta ścieżka musi wskazywać dokładny fizyczny folder na tym zdalnym komputerze. Taką samą ścieżkę należy podać na każdym innym stanowisku, które sieciowo podłącza się do bazy znajdującej się na serwerze. Następnie należy kliknąć Testuj połączenie i jeżeli będzie ono poprawne, wyświetli się stosowny komunikat. Kliknięcie tak spowoduje zapisanie ustawień tych parametrów bazy danych, aby przy kolejnym uruchomieniu programu łączył się ze wskazaną bazą danych. Jeżeli w konfiguracji Firebirda ustawiłeś inne hasło dla użytkownika sysdba niż standardowe, możesz to tutaj również wprowadzić. Zaznacz inne hasło serwera i w polu, które się pojawi, wpisz to hasło. Jeżeli zaznaczysz szyfruj dane połączenia z bazą, wówczas wszystkie parametry połączenia, które są zapisane w rejestrze systemowym, zostaną zaszyfrowane i nie będzie można ich odczytać za pomocą edytora rejestru. Jeżeli będziesz chciał utworzyć nową pustą bazę danych, należy kliknąć Utwórz nową bazę danych. Wówczas otworzy się okno kreatora tworzenia nowej bazy danych. Cały proces został omówiony w filmie na temat instalacji programu Menadżer Serwisu. Ważnym elementem jest przycisk Zdejmij blokady. Czasami zdarza się, że jakiś użytkownik podczas edycji jakiegoś rekordu danych, np. danych klienta, pozostawi tą edycję i program z jakiegoś powodu się zawiesi lub komputer się zawiesi. Wówczas pozostanie na tym rekordzie blokada edycyjna. Aby taką blokadę zdjąć, należy kliknąć Zdejmij blokady, żeby odblokować dany rekord do edycji. Pamiętaj jednak, że taka blokada mija automatycznie po 24 godzinach. Kolejnymi dwoma ważnymi przyciskami są wstępne sprawdzenie bazy oraz dokładne sprawdzenie bazy. Przyciski te służą do analizy poprawności struktury bazy danych. Pierwszy z nich sprawdza przede wszystkim tabele oraz tak zwane triggery. Natomiast drugi dodatkowo odbudowuje indeksy danych. Co ważne, operacja może być przeprowadzona tylko wtedy, kiedy zalogowany do programu jest tylko jeden użytkownik. Jeżeli jacyś inni użytkownicy będą zalogowani przy próbie wykonania takiego sprawdzenia bazy danych, dostaniesz ostrzeżenie i taka operacja nie będzie mogła zostać wykonana.
Kolejne dwa przyciski to jest kopia oraz odzysk. Jak sama nazwa wskazuje, pierwszy pozwala na zrobienie kopii bazy danych, a drugi pozwala na odzyskanie bazy danych z utworzonej wcześniej kopii. Co ważne, jeżeli pracujesz sieciowo i jesteś podłączony do bazy na serwerze, nie możesz wykonać kopii na Twój lokalny komputer. Po kliknięciu kopia może być ona utworzona wyłącznie na folderze wskazanym, który znajduje się na serwerze. Przykładowo w folderze bazy danych znajduje się folder kopia bazy. Klikamy kopia i w katalogu tym pojawia się plik kopii bazy danych kopia ms back. Gdybyśmy chcieli odzyskać bazę danych z kopii, klikamy odzysk. Należy pamiętać, że przy wykonaniu tej operacji nie mogą być zalogowani inni użytkownicy do bazy danych. Pamiętaj również, że taka operacja może spowodować zastąpienie bieżącej bazy danych jakąś starą kopią. Zatem upewnij się, że wykonujesz odzysk bazy danych z właściwego pliku backupu. Ta operacja jest ryzykowna. Możesz również przeprowadzić import danych z innych programów. Klikając import danych wyświetli Ci się okno, w którym możesz wykonać taką operację. Możesz przeprowadzić import kontrahentów, kartotek magazynowych wraz ze stanami magazynowymi oraz listę modeli urządzeń. Klikając znak zapytania w lewym dolnym rogu otworzysz stronę internetową, na której przeczytasz, w jaki sposób przygotować pliki do importu. Taką informację znajdziesz również w instrukcji obsługi. Kolejna zakładka Użytkownicy pozwala na zarządzanie użytkownikami programu. Możesz tutaj użytkowników dodawać, usuwać lub zmieniać ich uprawnienia i parametry. Aby dodać nowego użytkownika, na rozwijanej liście wybierz Dodaj nowego użytkownika. Następnie w polu Nazwa użytkownika podaj jego nazwę, co najmniej 5 znaków. W kolejnym polu podaj imię i nazwisko. Będą one automatycznie wstawiane do dokumentów sprzedaży lub dokumentów magazynowych. W polu adres e-mail możesz podać e-mail użytkownika. Wówczas, jeżeli użytkownik będzie wysyłał niektóre dokumenty z programu, np. faktury, może zaznaczyć, żeby kopia trafiała na jego skrzynkę pod tym właśnie adresem. Następnie należy podać hasło użytkownika składające się co najmniej z 5 znaków. Możesz zdefiniować, czy dane hasło jest bezterminowe, czy dany użytkownik musi okresowo zmieniać swoje hasło.
Możesz również określić, czy dany użytkownik jest technikiem serwisu. Ma to znaczenie dla przeglądania zleceń, gdyż możesz później ograniczyć widoczność zleceń tylko do przypisanych jemu. Również późniejsze logowanie do aplikacji mobilnej na telefon wymaga ustawienia tego, aby dany użytkownik był określony jako wybrany technik serwisu. Najważniejszym elementem jest jednak nadawanie uprawnień użytkownikom. Możesz im nadawać uprawnienia do tego, żeby mieli dostęp do niektórych funkcji, albo na przykład do dodawania, edycji lub usuwania wybranych danych. Przejrzyj dokładnie wszystkie uprawnienia i zastanów się, na co możesz użytkownikowi pozwolić, a czego powinieneś zabronić. Klikając zielony symbol możesz wszystkie uprawnienia naraz nadać, a klikając czerwony możesz wszystkie uprawnienia naraz odebrać. Po wprowadzeniu wszystkich niezbędnych danych i ustaleniu uprawnień kliknij Zapisz, aby dodać użytkownika. Aby wprowadzić zmiany w już istniejącym użytkowniku, wybierz go z listy, wprowadź niezbędne zmiany oraz ponownie kliknij Zapisz. Menadżer serwisu posiada rejestr, w którym zapisuje wszelkie operacje wykonywane przez użytkowników. Aby je podejrzeć, przejdź do zakładki Rejestr zdarzeń. Taki rejestr zawiera kilka informacji. Kolumna użytkownik z nazwą użytkownika wykonującego daną operację. Operacja z opisem, co zostało zrobione. Data, kiedy to zostało zrobione i czas, o której godzinie. Z listy możesz wybrać konkretnego użytkownika, aby przejrzeć jego zdarzenia. Na przykład kiedy zalogował się do programu, kiedy zakończył pracę i co w ogóle robił. Zdarzenia również możesz wyszukiwać. Na przykład jeżeli wpiszesz usunął, wówczas wyświetlą się wszystkie zdarzenia, które są związane z usunięciem jakichś danych. Jeżeli wpiszesz nazwę klienta, wówczas zostaną wyświetlone zdarzenia związane z tym właśnie klientem. Rejestrowane zdarzenia są również przypisywane do konkretnych danych, np. do klienta, urządzenia, zlecenia, faktury. W poszczególnych tabelach, kiedy klikniesz prawym przyciskiem myszy na wierszu danych, np. na kliencie, z menu kontekstowego możesz wybrać historia wiersza. Wyświetli się lista zdarzeń, która miała związek z tym konkretnym klientem. Jeżeli zaznaczysz pokaż wysłane e-maile, zostaną wyświetlone zdarzenia związane z wysyłanymi wiadomościami z programu.
Niezwykle ważną i przydatną funkcjonalnością menadżera serwisu jest możliwość wysyłania e-maili bezpośrednio z programu z pominięciem programu pocztowego. Możesz wysłać na przykład faktury, kosztorysy, ale też możesz wysłać różne wiadomości, na przykład zlecenie serwisowe do technika serwisu. W menu Program wybierz konfigurację e-mail. W oknie po lewej stronie należy podać parametry konta pocztowego, podobnie jak w programie pocztowym. Następnie podaj adres wyślij do i kliknij testuj pocztę. Jeżeli konfiguracja jest poprawna i wysyłka przebiegła pomyślnie, powinieneś uzyskać komunikat wiadomość wysłano poprawnie. Wówczas możesz kliknąć zapisz konfigurację. Po prawej stronie okna możesz utworzyć wzorce wiadomości, które potem możesz wykorzystać podczas wysyłania np. faktur lub innych treści. Nie będziesz musiał za każdym razem ich wpisywać ręcznie. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, wzorce te zawsze możesz edytować, ale również podczas wykorzystania możesz coś do nich dopisać lub usunąć z nich. Dla usprawnienia pracy ze zleceniami utwórz techników serwisu. Przejdź do menu Program, Technicy serwisu. Aby dodać nowego technika, podaj jego imię i nazwisko. Możesz podać numer telefonu. Jeżeli to będzie numer komórkowy, można go później wykorzystać do wysyłania SMS-ów. Warto również wprowadzić adres e-mail. Będziesz mógł wysyłać na przykład zlecenie serwisowe bezpośrednio do serwisanta jako załącznik PDF. Jeżeli masz utworzonych wiele magazynów, możesz danemu technikowi przydzielić jego magazyn. W każdej chwili możesz ponownie edytować dane technika i uzupełnić brakujące dane. Menadżer serwisu umożliwia wysyłanie powiadomień SMS. Aby skonfigurować taką możliwość, przejdź do menu Program Ustawienia wysyłki SMS. Program korzysta z bramki zewnętrznego usługodawcy SMS API. Aby mógł skonfigurować możliwość wysyłki SMS-ów, musisz najpierw wykupić u niego konto i skonfigurować je. W zakładce Wysłane wiadomości SMS będziesz mógł sprawdzić, kiedy i jakie wiadomości zostały wysłane z programu. Cała procedura rejestracji opisana jest na stronie menadżera serwisu.
Skoro już wiesz, jak skonfigurować wysyłkę e-mail oraz SMS, pokażę Ci, jak możesz zdefiniować treść wiadomości wysyłanych do klienta jako powiadomienie e-mail lub SMS. W menu Program przejdź do Informacja po zmianie statusu. W oknie masz dwie zakładki: tytuł wiadomości e-mail oraz treść wiadomości e-mail lub SMS. Dla SMS i dla e-mail możesz zdefiniować dwie różne wiadomości. Zaznacz, które treści mają znajdować się w takim powiadomieniu. Strzałkami góra-dół możesz zmieniać kolejność poszczególnych treści. Po prawej stronie masz podgląd przykładowej wiadomości. Jak zauważysz, zmienia się on w zależności od ustawień, które wykonujesz. Kliknij Zapisz, aby zapamiętać ustawienia wiadomości. Możesz też kliknąć Domyślne, aby przywrócić jej standardową formę. Omówię teraz statusy zleceń. Dobrze utworzone statusy zleceń bardzo fajnie regulują pracę ze zleceniami i dają szybki, jasny obraz sytuacji. W menu Program przejdź do Statusy zleceń i zadań. Standardowo utworzone są cztery rodzaje statusów. Otwarte, wydane, czeka na części oraz zamknięte. Dwa z nich, czyli otwarte i zamknięte, nie możesz ani usunąć, ani edytować. Są to statusy kluczowe. Możesz zmienić jednak kolor wyświetlania. Wówczas zlecenia z danym statusem będą wyświetlane w kolorze, który określisz. Zmienimy zatem kolory zleceń statusów otwartego i zamkniętego. Dodamy kolejne dwa statusy. Klikamy Dodaj. W polu stan wpisujemy oznaczenie, może być jedno lub dwuznakowe. W polu nazwa opis wpisujemy opis. Powinien być on jasny i zrozumiały, gdyż będzie się pojawiał na wydrukach lub w powiadomieniach dla klienta. Następnie możesz określić kolor dla danego statusu. Kliknij Zapisz, aby zapisać status. Dodamy jeszcze jeden status, kosztorys do akceptacji. Tym razem zaznaczymy powiadom o zmianie oraz dodamy adres e-mail jednego z pracowników. Jeśli jakieś zlecenie zmieni status na kosztorys do akceptacji, zostanie on powiadomiony o tym fakcie. Możesz utworzyć dowolną ilość statusów i ustawić ich kolorystykę tak, aby jak najbardziej pomagała Ci w pracy. Tak wygląda widok zleceń z różnokolorowymi statusami. Zlecenia możesz też filtrować po statusie albo wyświetlić tylko te, które jeszcze nie zostały zamknięte.
W wersji Multi na wydrukach zleceń serwisowych występują informacje o gwarancji na usługę oraz wystawienie dokumentu sprzedaży bez podpisu. Treści te możesz zmienić według uznania. W menu Program wybierz dodatkowe treści wydruków. Z listy wydruków wybierz wydruk, na którym chciałbyś zmienić treść. Po prawej stronie widzisz miniaturę takiego wydruku. Są dwa pola oznaczone czerwoną i zieloną kropką. Pokazują one umiejscowienie danej treści. Wprowadź dowolną treść, która Twoim zdaniem najbardziej odpowiada temu zleceniu. Możesz również zmienić rodzaj oraz wielkość czcionki na wydruku. Kliknij Zapisz, aby zachować zmiany. Utworzone w ten sposób treści zawsze możesz zmienić, aby dostosować je do aktualnych potrzeb. Przykładowy wydruk zlecenia serwisowego zawierającego standardowe treści. A teraz to samo zlecenie, lecz po dodaniu własnych treści. Menadżer serwisu współpracuje również z drukarką fiskalną, abyś mógł wystawiać paragony. Są jednak dwa warunki. Drukarka musi być podłączona lokalnie, np. przez port USB oraz obsługiwać protokół Thermal. W menu Program wybierz Ustawienia drukarki fiskalnej. Pomimo iż drukarka będzie podłączona przez port USB, w systemie będzie ten port widziany jako jeden z portów COM. Kliknij Konfiguracja i w oknie Setup wybierz odpowiedni port COM oraz potwierdź OK. Następnie kliknij Testuj połączenie. Jeżeli wszystko jest poprawnie podłączone, powinna nastąpić wymiana danych z drukarką fiskalną. Możesz również przeprowadzić inne testy, np. klikając wysuw papieru lub transakcja OK za 1 grosz. Natomiast przycisk Anuluj transakcję służy do odblokowania drukarki w przypadku, gdy drukowanie paragonu ją zablokowało. Z prawej strony masz inne funkcje testujące komunikację z drukarką. W zakładce Wydruki możesz wydrukować różnego rodzaju raporty z drukarki. Nie wszystkie są jednak dostępne, zależy to od jej modelu. Menadżer serwisu współpracuje również z drukarką etykiet oraz czytnikiem kodów kreskowych. Aby przejść do ustawień etykiet, w menu Program wybierz ustawienia drukarki etykiet. Wybierz sterownik drukarki etykiet. Dzięki temu program będzie się automatycznie przełączał między drukarkami, gdy będziesz drukował etykietę lub pozostałe wydruki. Zalecam pozostawienie pomijanie okna ustawień drukowania. Możesz też zmienić wielkość czcionki na etykiecie oraz domyślny format etykiety. Standardowy wydruk dostosowany jest do etykiety 57 na 32 mm, ale możesz ustawić dowolny inny format etykiety. Etykiety do zleceń i towarów możesz dostosować, wybierając treści, które mają się na nich znajdować. Drukując etykietę do zlecenia, możesz ją nakleić na przyjmowane urządzenie do serwisu. Dzięki temu będziesz zawsze wiedział, do którego zlecenia ono jest przyporządkowane.